A siema, siema widzu. <laughs> Co tam u ciebie? Jak ci mija niedziela? Mi bardzo super, bo jest obecnie sobota, jak to nagrywam, więc no. <laughs> Ale pewnie jest okej, jest okej. Jeżeli nie, no to, no to cóż, zostawcie lajka, żeby było okej. Suba zostawcie, jeżeli nie macie. Zobaczymy, co tutaj za TikToki nam dzisiaj przygotowano. Yy, mam nadzieję, że będzie super. <laughs> No, to, to jest takie mówienie o, ni o niczym, nie? No ja, co ja mam tutaj powiedzieć? Mam nadzieję, że będą gówniane te TikToki, no nie, nie będę tak mówił. No wiadomo, że mam nadzieję, że będzie fajnie, no.
Dzień dobry.
Jelly dzwoni do szkoły i mówi, że Oliwia nie trafiła do kibla, a pani chce dzwonić na... Co?
Tak, słucham. E, Ja jestem ogólnie Zosia i byłam z Oliwką właśnie w łazience i ona nie trafiła kupą na kibel. I leży na ziemi i się martwimy.
Ale chwileczkę, proszę pani, z kim ja rozmawiam? Nie wiem.
Z Zosią.
Z jaką Zosią?
Koleżanką najlepszą Oliwki.
E, Ale gdzie jesteście?
Jesteśmy w łazience i ona nie trafiła i śmierdzi.
Ale w którym łaź, której łazience?
Kurde, ten co robi śmieszne telefony w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, nie? <laughs> I to jeszcze e, śmieszne telefony, które nie są śmieszne. Oficjalne otwarcie największej zjeżdżalni w Europie przez Przemka Pro w galerii... Ehe? To w sumie rozumiem, jak y, influencerzy mówią, że mają losowe życie. Jednego dnia kręcisz kebaby, drugiego nagrywasz, nie wiem, jakiegoś vloga, trzeciego gdzieś lecisz, a czwartego otwierasz zjeżdżalnię w galerii. To oni to przecinają, czy nie przecinają? Ej, mocne to jest ogólnie, strasznie wysokie ta, ta zjeżdżalnia. To się płaci za to? Zjazd ile kosztuje? Za darmo. <gasps> Ło, gdzie to jest? Galeria Echo. Nie wiem, gdzie to. Echo w Kielcach. O, okej. To jak będę kiedyś w Kielcach, to zjadę. Muszę zjechać.
Nasze bare minimum. Kto pierwszy?
Ty może.
Oho, moja ulubiona para, no.
Musi być dzieckiem Disneya i musi znać wszystkie filmy Hany Montany i nie ma to jak statek.
Naprawdę?
Tak. To jest moje bare minimum.
Bare minimum, żeby znać wszystkie filmy. No.
Mój przyszły chłopak musi lubić siłownię i motywować mnie do tego, żeby trenować z nim.
Ja pierniczę, co... To się... <laughs> Ona szuka trenera personalnego, czy, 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 czy chłopaka?
Mój partner musi umieć sam stawiać pranie <laughs> i stawić wodę na herbatę.
A co to takiego w sumie? <laughs> Okej, to to jest to bare minimum, tak?
Mój przyszły partner musi lubić tańczyć.
Ja pierniczę. Chłop, co tańczy, chodzi na siłownię, e, zna wszystkie bajki Disneya na pamięć. Co ty w ogóle? Co, co ty I potem oj, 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 jak będę singielką i trzydzieści lat będę miała, to in vitro robię se sama.
Oglądnięcia siebie w kinie. To będzie mocne.
No, w sumie, w sumie to będzie zarąbiste. Ja widziałem, co prawda, ale to była jedna scena, ale żeby taki film był o tobie, no w tym przypadku o nas, ale powiedzmy w połowie o mnie, w połowie o tobie, to będzie zarąbiste, no.
Wow.
To jest dobry, dobry, dobry trop.
Fajne, fajne. Bo to taki
Fajne, fajne, dobre, dobre. <laughs> Ten, ten sprzedawca w Turcji typowy. <laughs> Panie, dobre, dobre. <laughs> Fajne, fajne.
jednak wiadomo, że to może brzmieć tak narcystycznie, że sobie myślimy, o, zobaczymy siebie na dużym ekranie, a zawsze się widzieliśmy, nie wiem, na YouTubie czy coś, ale to jest jednak trochę inaczej.
Ja, jak to jest trochę inaczej? No opowiadaj, no mów, no, no jak? No, no dawaj.
Bo jak jesteś, przynajmniej mogę powiedzieć za siebie, jak byłam małą dziewczynką i chodziłam do kina, to zawsze się tak patrzyło z takim podziwem na wszystkich aktorów, gwiazdy Disneya i tak dalej, jak były jakieś filmy.
Tak, tak.
Ale co wy się porównujecie do aktorów i do gwiazd Disneya? Wy macie vloga robionego o, o ślubie po prostu, jakby uspokójcie się. Calm down, nie?
I nagle ja będę mogła sobie pójść ze swoimi przyjaciółmi, z tobą na film o nas. To jest w ogóle jakiś absurd.
I, ta, i tam będą te sceny kłótni i tak dalej. I sera...
Wiesz, to jest niesamowite, więc
Zarąbiste, no.
No, niesamowite.
To będzie, to będzie to.
fajne, fajne.
No, to będzie to, super. Normalnie widzę, bardzo dużo tutaj opowiadałem. No, przekonali mnie, żeby pójść na to. Znaczy, bardziej widzowie mnie przekonali, że wbili lajki.
Miałeś obawy, że odejście z ekipy będzie oznaczało koniec twojej kariery?
Tak, miałem takie obawy.
O, to będzie ta książka, co będę musiał przeczytać.
Godność i szacunek do drugiego człowieka jest ważniejsze niż wyświetlenia i pieniądze.
Kurde, kolejna osoba, która odeszła z ekipy i mówi o tym, że nie było szacunku do tych drugich ludzi. Ciekawe, co o tym będzie. No jeżeli w Q and A yy, reklamującym marketingowo jego książkę już mówią o takich rzeczach, to na pewno będą rzeczy o ekipie w tej książce. Ja się doczekać nie mogę.
Czy jest coś, czego żałujesz w swoim życiu?
Na przykład podpisanie pewnych umów z pewnymi osobami,
Oho, pewne osoby, <laughs> pewne składniki do sałatki. <laughs>
gdzie do tej pory zbieram tego konsekwencje.
No ta, bo po, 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 po sądach się tam ten targa ze frizoluszkiem. Unlucky, no.
Wait, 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 wait.
No co? Co ta kuźwa jest? Czekaj, to jest... <laughs> Ej no! Fajne, fajne! Spoko, spoko! <laughs> Turbo Serder. Co kuźwa, co tu się dzieje? Ja tak raz na parę miesięcy widzę jakiegoś shota na TikToku od tych magikali i za każdym razem jestem w szoku. Dlaczego oni w jakimś domku w działce są i mają bieżnię, on jest przy... Eh?
Lecimy! Serdel! Czat spam! Turbo Serdel!
<laughs> Ej, ale dobra, trzeba pochwalić. Tam, gdzie trzeba pochwalić, tam trzeba pochwalić, tam, gdzie negować, tam negować. I no na pewno to jest lepsze niż alkohol, nie? Żeby alkohol po prostu cały czas pili na tych streamach i tyle. To jakiś sport, jakieś zdrowie, coś ten.
Nawet, nawet to jest zabawne. No dobra, no, no dam mu to. Pierwszy raz się zaśmiałem nie z zażenowania, oglądając Magicala. Fajnie.
Go on, go in there,
He?
Nothing beats a Jet two holiday.
Że jak on to zamknie, to już tego pewnie nie otworzy.
And right now, you can save fifty pounds per person.
<laughs>
That's two hundred pounds off for a family of four.
Jak tam pewnie powietrza nie ma. Nie no, musi być.
We've got millions of free Child Place holidays available with twenty-two
Dobra, zawołają ziomka z obsługi i tyle, no. Niech nie przeżywają, ale nawet zabawne.
Oj, nie
Ajax mówi, czego jeszcze jej brakuje. Oho, dobra, no, no, no.
mamy tak, ja wam powiem, czego nie mamy.
Gotowi, no.
Nie mamy wózka.
Jakbyście chcieli kupić, to...
Nie mamy
A czemu oni mają wózka, skoro mieli... Okej.
wózka w ogóle. Dostali, to, to ile my dostaliśmy ofert y, współpracy na wózki, to po prostu było jakieś szaleństwo.
I nadal dostajemy, bo wczoraj znowu były dwa jakieś takie, których ja nie znam na przykład. No.
I bardzo takie jakby
Nie mogę, ona pewnie... Ona osobną pewnie skrzynkę musi otworzyć na maile yy, przed ogłoszeniem ciąży. <laughs> Żeby wszystko związane z ciążą było w jednym.
bardzo dobre oferty finansowe, ale raczej ich nie przyjmiemy, bo ja mam jeden taki swój upatrzony wózek.
Pewnie ten najdroższy.
Wózka nie mamy, nie mamy torby na pampersy, którą musimy kupić.
Będziemy mieli.
Czym się różni torba od torby na pampersy? Bo ja niedoedukowany. Ja yy, swoje dzieci jak miałem, to nie miałem torby na pampersy. Co to... To ale swager w ogóle. Nie, nie, nie. <laughs> Co to ma być? Co to ma być? To jest w ogóle prawdziwe, czy to jest A I? To jest chyba prawdziwe. Oni naprawdę takie roboty wymyślili.
Właśnie była premiera iPhone'a siedemnaście, dlatego ten stary złom szesnaście Pro Max nie będzie mi już potrzebny.
No. On troluje. Nie, to jest troll. To nie, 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 nie. To nie przypadkiem iPhone z Chin z Androidem za kilka stówek? C, okej, dobra, po baterii widać. Dobra, czyli, no nie, no bo to nie wygląda jak iPhone szesnaście, trochę inaczej wygląda. Dobra, czyli on, on bejtuje, on pomału się staje jak taka fagata czy coś, nie? Jawor to nowa fagata, że on bejtuje, żeby ludzie po prostu o nim mówili, mam wrażenie.
Nie chcę nic.
Naprawdę? <laughs> Czaro M V A wydaje piosenkę. No dobra, widzowie. dziesięć tysięcy lajków i to oglądamy.
Tylko ty.
To jest jego nowa dziewczyna? Nie, pewnie aktorka.
Powiem ci. Tylko
Brzmi jak syf ogólnie. <laughs>
E, ja myślę, że Wersow dobra mama. Ja to ją lubię, nie? Friza to nie lubię, ale ją lubię.
Wardęga ostro o Frizie. Czemu?
<laughs>
No bardzo się wydaje miła. No.
Za co na przykład tego Friza nie lubię? Ma on coś w sobie takiego,
Oho. Materialistycznego?
co sprawia, że nie darzę go sympatią. I tu w ogóle nie chodzi. Ja jestem w stanie te wszystkie niesnaski między nami gdzieś tam zapomnieć o nich, nie? Ale po prostu jak go obserwuję, Jakby coś, i to jest naturalne, nie? No podejrzewam, że niektórzy jak mnie widzą, to mają podobne odczucia, ale
No. No ja, ja ogólnie, znaczy nie, że nie, nie mam sympatii do Wardęgi, ale raczej mam coś takiego, jak sobie myślę na przykład z kim bym mógł być ziomkiem, to z Frizem nie mógłbym na przykład też, bo się wydaje, no, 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 nieważne, no. <laughs> No Wciaksa podcast oglądaliście. A Wardęga znów ja bym się bał, że nie wiem, bym mnie nagrywał. No, <laughs> miałbym coś takiego, że nie mógłbym mu powiedzieć w stu procentach, mam wrażenie, wszystkiego.
Ej, dobra, słuchajcie, bo jednak mam coś do opowiadania.
O Jezus, to jest ten Jakub, to jest drama queen.
To, że teraz każdy mówi excuse me, to jest tylko i wyłącznie moja zaleta.
Co ty mówisz?
I e, bardzo się cieszę, że strendowałem to słowo, bo
Nikt nie mówi excuse me. <laughs>
excuse me jest zajebiste. I bardzo mi z tym dobrze, że wszyscy mówicie excuse me.
No widzę, widzę, że drama queen dalej w formie, nie? <laughs> Jeszcze szczypta ego.
Um,
Andziaks o wpłynięciu płci dziecka na gender reveal.
I to mnie po prostu zdenerwowało, że ktoś inny to wrzucił, że ja jestem mamą
Aha, ją likowanie irytowało. Na przykład przydałoby się nie mówić nic o tym na social mediach, że o tutaj, tutaj za chwilę dowiemy się, jaki jest gender naszego dziecka. Jakby tego nie było? <laughs> Tego było po prostu wow, mamy chłopczyka? To by było pewnie łatwiej i by ludzie nie likowali, bo by na przykład nie wiedzieli, gdzie ty jesteś. Budujesz hype wokół czegoś i ci się dziwi, że ludzie są zhypowani na tyle, że przychodzą specjalnie pod to miejsce, żeby też się dowiedzieć yy, przed wszystkimi i jeszcze potem zlikować. No, influencers.
dziecka. Tutaj siedzi obok mnie ojciec tego dziecka, a jakaś dziewczyna wrzuca sobie, wiecie, w internecie i z jej strony wychodzi e, ta informacja, co w tym brzuchu jest.
Koniec, koniec świata.
Byłam taka, no, no co, co zrobić, nie? Powiedzieliśmy sobie, tacy są ludzie i już. I tak wiedziałam, że zaraz Tomek kończy tą rolkę, więc ja wrzucę i gdzieś tam większość naszych widzów zobaczy.
Ja nie mogę, to są problemy pierwszego świata, naprawdę. Co ja słucham ogólnie? Co ja słucham? Co ja słucham? Ha. Problemy z sharentingiem, nie? To są... To, to pewnie są w ich, w ich oczach najgorsze problemy z tym, że pokazują dziecko w internecie. Że nie mogą sami gender reveal pokazać.
Później, no strasznie się zdenerwowałam, jak zobaczyłam to na TikToku.
Ja nie mogę, nie mogę, ona naprawdę... Nie potrafię tego zrozumieć po prostu, bo dla mnie to jest tak abstrakcyjne, że ona się autentycznie denerwuje, że to wpływa na jej życie, jakby siwe włosy potem ma, przez to, że ktoś wstawił jej gender reveal przed nią i to potem na TikToku latało jako leak.
I napisałam do tej dziewczyny po prostu, że no, że, że sobie nie życzę, żeby w ogóle prowadziła o mnie
<laughs> Fanpage.
ten cały profil, żeby no,
Znaczy to chodziło o to, że nawet nie o tobie, bo o tobie to każdy sobie może, tylko że takie, takie chamskie jakieś po prostu przeklejki, nie?
no to było...
Teraz jest w ogóle...
Niby to była osoba, która bardzo nas lubi, bo nieraz mi to pisała,
No tak, i bardzo was lubi i dlatego jest bardzo nahypowana na wasz gender reveal i się chciała podzielić, to pewnie jakieś dziecko jest.
która cieszy się, że może o nas jakieś tam te szoty, szorcy wrzucać.
Shortsy, no.
A finalnie, wiecie, taką ważną
Nie, nie oglądam kolejnego vloga z Andziaks. Idę dalej.
Czajnik otwiera kebaba. Ostatnio głośno było o otwarciu Viral Kebab od Friza i Przemka Pro.
Co?
Widzowie dopatrzyli się założenia nowej firmy pod nazwą Friends Kebab, której właścicielami mają być Sebastian Czajewski i Daniel Ostaszewski, czyli Czajnik i Ostry.
Friends Kebab? Naprawdę?
Będziecie jeść kebaba Friends?
Nie no. <laughs> Ci co konkurencję Przemka Pro robią, on naprawdę chce być jak Friz. Ale zrobili mi smaka tym, kurde. Tak patrzę na to, on zjadł kebaba. Buggy wyjątkowo dobrze sobie poradził na pierwszej próbie. A że jest kłodą. <laughs> E. Śmieszne. <laughs>
Siemanko, dogra się do kolejnej piosenki, jest to Dopóki się nie znudzisz od
Nie, to już chyba oglądałem, nie? Co pakuje mojej dziewczynie, jak idzie na dwanaście godzin do pracy? <laughs> Jeszcze raz to obejrzę. <laughs> Dobra, zostawcie lajka, zostawcie suba, oglądajcie do końca, widzimy się jutro i na razie dziesięć tysięcy lajków równa się coś tam, już nie pamiętam co, przypomnijcie mi potem.